To, co jest problemem polskiego górnictwa, szczególnie Kompanii Węglowej, to bardzo wysokie koszty osobowe i o to, o to była cała gra, to znaczy w jaki sposób można te koszty osobowe obniżyć. Te ustępstwa, na które poszły związki zawodowe, są niewielkie, bo dotyczą tylko czternastego wynagrodzenia i myślę, że ten kompromis nie jest sukcesem ani dla strony rządowej, która była negocjatorem po drugiej stronie, ani dla związków zawodowych, dlatego że finansowo on będzie niewielką ulgą dla i tak już obciążonej różnymi kosztami Kompanii Węglowej, przekształcanej teraz w nową spółkę. Dlatego nie nazywałbym tego kompromisu sukcesem, jest to raczej przedłużanie tej egzystencji na, na poziomie takim bliskim bankructwa. Cały czas nie wiemy, w jaki sposób będzie finansowane polskie górnictwo, pamiętając jednocześnie, że ta sytuacja na rynku surowców no, nie wygląda na razie na, najlepiej i, i te koszty węgla są niskie, z czego korzystają konsumenci, ale nie, są, nie jest to dobre dla, dla producentów. I dotychczasowa polityka rządu, ale też już hasła, które były podczas poprzedniej kadencji Sejmu i, i za poprzedniego rządu, pokazywały, że to sektor energetyczny powinien objąć część tak naprawdę kosztów działania polskiego górnictwa poprzez pewne łączenia pomiędzy elektrowniami a, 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 a kopalniami. I tutaj tak naprawdę nie zapłaci za to sektor energetyczny, tylko w pewnym finalnym rozrachunku zapłacimy za to wszyscy w wyższych rachunkach za prąd.